Padłem na kolana i zawołałem: Boże, czy Ty po prostu jesteś? Jeśli jesteś, to mnie ratuj. I to były ostatnie słowa mnie jako narkomana.
Witajcie, dzisiaj nasz kolejny gość, doktor Artur Skowron.
Szczęść Boże.
Poznałem tego pana, jak byłem kiedyś w Magdalence. Tam było spotkanie wszystkich koordynatorów odnowy w Duchu Świętym. No i wyszedł taki trochę niepozorny człowiek o wielkim sercu dla młodzieży. Ale Artur, może jakbyś mógł powiedzieć nam, jaka jest twoja historia życia, jakie jest twoje doświadczenie spotkania Pana Boga? Wiem, że to było dwadzieścia lat temu, jak już rozmawialiśmy wcześniej, że no, byłeś trochę na, na jakimś dole takim moralno, powiedzmy, obyczajowo-życiowym. Opowiedz nam swoją historię.
No dobrze, jak ksiądz już tak ciągnie mnie za język, to rzeczywiście tak było. dwadzieścia lat temu, e, dokładnie dziewiątego stycznia przeżyłem swoje e, nawrócenie i też ono było związane z moim niemoralnym stylem życia. Mianowicie przez e, sześć lat byłem osobą uzależnioną od heroiny, czyli robiłem sobie zastrzyki dzień, dzień e, kilkukrotnie. No i to mnie doprowadziło do ruiny mojego życia. I rzeczywiście dziewiątego stycznia dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, gdy już po czterech chyba latach mieszkania na ulicy, padłem na kolana i zawołałem: Boże, czy Ty po prostu jesteś? Jeśli jesteś, to mnie ratuj. I to były ostatnie słowa mnie jako narkomana, ponieważ chwilę później doświadczyłem obecności Bożej, poczułem obecność Chrystusa dosłownie tak fizycznie jakby za moimi plecami. Usłyszałem słowa, że choćby cię ojciec i matka porzucili, ja będę zawsze z tobą, i wytrzeźwiałem. A jednocześnie pojawiła się w życiu moim osoba Chrystusa jako już pewna droga życia i te dwadzieścia ostatnich lat spędziłem z Nim.
Jak wygląda teraz twoje obecne życie? Czym się zajmujesz?
O Boże, teraz to jestem bardzo grzecznym i porządnym mężem już od osiemnastu lat. Z wykształcenia jestem teologiem, więc pracuję też jako katecheta w szkole, uczę dzieci z drugiej, z szóstej, z siódmej, ósmej klasy. Zajmuję się też głoszeniem rekolekcji na weekendy, czyli to jest jakby taki drugi etat mojej pracy, a na co dzień w takiej wizji szerokiej życia pracuję z młodzieżą w ramach projektu Młodzi Młodym, jeśli chodzi o Odnowę w Duchu Świętym i tutaj środowiskiem właśnie wspomnianym z Magdalenki, jak i do, taką doraźną, bliską mi sercu grupą około stu pięćdziesięciu nastolatków w ramach Kompanii Jonatana we Wrocławiu.
Może właśnie o tej kompanii Jonatana powiedziałbyś kilka słów, jaka jest geneza, początki, no i co tam robicie?
Geneza i początki. Początek jest taki, że gdzieś dostrzegłem w pewnym momencie życia moim, że Kościół ma problemy z, z dziećmi, z, młodzie-, z, z młodymi ludźmi, z dziećmi, z młodzieżą i postanowiłem spróbować prac-, pracować z nimi właśnie. I na pierwsze spotkanie przyszły trzy dziewczynki, jedna miała dziewięć lat i dwie dziewczynki miały po jedenaście lat i to było pierwsze spotkanie moje z, z dziećmi jeszcze wtedy.
I w zasadzie od tego spotkania rozpoczęła się właśnie cała ta wizja Kompanii Jonatana, która no, dzisiaj doprowadziła do tego, że mamy już ponad tą setkę nastolatków w, tak powiem, w ramach naszej pracy i dzieci są podzielone też na trzy grupy wiekowe. Do dziesiątego roku życia, do trzynastego i obecnie do dziewiętnastego, bo program nas zakłada towarzyszenie ludziom młodym, więc my rośniemy razem z nimi, bo te dziewczynki wspomniane przeze mnie, one są dzisiaj we wspólnocie z tym, że już mają po siedemnaście i po szesnaście lat. I druga sprawa to to, że idziemy w stronę duszpasterstwa, bo siłą rzeczy około trzydziestu czy czterdziestu nastolatków za rok pójdzie na studia, więc tworzymy duszpasterstwo akademickie, czy młodzieży uczącej się, pracującej, a później chcemy dobić do małżeństw, które będą żyły w pewnej misji ewangelizacji.
Ale jak to się udało, że młodzi ludzie w takich liczbach, jakich mówisz, postanowili, że spędzą swój wolny czas w kościele?
Mhm.
Jak to się stało, że dali tobie szansę, że dali szansę tej inicjatywie?
Rok temu słyszałem takie bardzo mądre zdanie, które też dla mnie było odkrywcze. Wypowiedział to jeden z młodzieńców będący w kompanii, Karol. I to samo dosłownie pytanie zostało mu postawione w gronie liderów Odnowy w Duchu Świętym. Jakim cudem między wami, czyli między mną a, a nimi różnica trzydziestu lat nie jest problemem w, w, w kontakcie z wami? I on powiedział, że w relacji między nami stoi szacunek. I z perspektywy szacunku, to znaczy, że oni się poczuli w pewnym momencie, że są dowartościowani przeze mnie, ja ich obdarzam szacunkiem jako dzieci, bo wtedy miał, były malutkie jeszcze, to oni zaczęli mnie obdarzać również z szacunkiem i ta perspektywa szacunku niweluje perspektywę wieku. Stąd nasze relacje są oparte rzeczywiście na takim dużym uznaniu godności czy wartości dziecka, czy już później te dzieci, które obdarzają mnie tą wartością szacunku i pewnej powagi wynikającej choćby z wieku i tym, że się nim po prostu zajmuję.
Powiedziałeś, że Kościół ma problemy z ludźmi młodymi. Na czym polegają błędy Kościoła, jeżeli chodzi o ewangelizację, duszpasterstwo młodych? Jakbyś mógł kilka tych błędów może wymienić i jak ty próbujesz w swojej posłudze te błędy niwelować, czy reagować na nie?
To temat jest, myślę, zło- złożony. Gdy myślę o tym, że jest jakiś problem, to spostrzegam go na dwóch płaszczyznach. Jako katecheta, który widzi dzieci uczęszczające na religię i później uczęszczające do kościoła, to dam przykład teraz obecnych czwartych klas, które zacząłem uczyć, więc około na dwadzieścia osób w klasie do kościoła w niedzielę chodzą dwie, trzy osoby. I one chodzą dzięki temu, że są przyprowadzane przez rodziców. Czyli siedemnaście osób nie chodzi w ogóle na, do kościoła w niedzielę, natomiast chodzą na religię. I to jest pierwszy problem, który zauważam. I tutaj nawet nie dzieci obwiniam, tylko brak takiej pewnej świadomości rodziców, jeśli chodzi o, no właśnie, doprowadzenie dziecka, dziecka do kościoła. A drugi problem, jeśli chodzi o tą perspektywę kościoła, no to rzeczywiście jest mało osób, które w, w kościele pracują z dziećmi, z młodzieżą. Jest to raczej temat dla wszystkich trudny.
i nie chcą się podejmować. Ja gdzieś tam z tyłu głowy myślę, że jest to też spowodowane tym, że jeśli, bo akurat jest, nie mam, nie mam własnych dzieci, więc mi jest łatwiej, tak powiem, pracować może z dziećmi, bo nie jestem zmęczony nimi na co dzień, w sensie tym, że nie jestem ojcem, czy który wychowuje własne dzieci i myślę, że to też ma gdzieś takie podłoże, że rodzice, którzy nawet mają takie bardzo dobre predyspozycje do pracy z dziećmi, z racji wychowywania własnych dzieci też troszeczkę, tak powiem, się wycofują z tej pracy.
Na pewno praca z młodzieżą jest trudna, sam tego doświadczam jako ksiądz. Bardzo często tak jest, że gdzieś człowiek daje wiele i tak naprawdę jakby to szło na marne, bo nie widać tego owoców, albo ten młody człowiek no, nie odpowiada na to, na jakąś, na jakąś propozycję. Gdybyś mógł powiedzieć trochę nam o takiej swojej może porażce i jak sobie z nią, jak sobie z nią poradziłeś, bo praca z młodzieżą to jest taka praca bardzo chwiejna, tak? Taki jest młody człowiek dzisiaj i też musimy to gdzieś zaakceptować, ale no, nie wszystko jest idealne na pewno, tak? Czy miałeś taki moment jakiegoś zwątpienia, kryzysu, może, że po prostu, żeby to kolokwialnie rzucić i dać sobie spokój?
Mhm. No, muszę cię rozczarować, nie miałem.
Mhm.
Dlatego, że budowanie kompanii Jonatana od początku polegało na zbudowaniu silnych relacji opartych o przyjaźń z, z tymi dziećmi, teraz nastolatkami. Więc ja poprzez rozmowy bardzo dobrze je znałem i one bardzo dobrze znają mnie. I to jest jakby jeden ten fundament, na którym się nie przerysowałem, w tym sensie, że mam tak duże zaufanie do dzieci, że w zasadzie traktuję ich jako osoby dorosłe, więc one przez te ostatnie lata mnie w ogóle ani razu nie zawiodły. Ja to nie mówię o takich rzeczach jak na przykład to, że ktoś sobie gdzieś tam podpalił papierosa, nie? Czy ktoś spróbował napić się alkoholu, bo niestety no, ci nastolatkowie wchodzą w te dorosłe życie, spotykają się również z ludźmi ze świata, zmieniają szkoły i pod wpływem różnego rodzaju wydarzeń one też próbują i eksperymentują, choćby tak jak powiedziałem tutaj z używkami. Natomiast są to rzeczy, tak powiem, incydentalne, stąd nie jest to problem, poza pewną tylko spełnieniem przez nich ciekawości, z której zresztą się, tak powiem, rozgrzeszają, przychodząc i opowiadając o tym wszystkim. Więc nie mogę mówić, że młodzież mnie zawiodła. Raczej, tak jak powiedziałem, jest to wszystko oparte na takiej dobrej, mocnej, zdrowej relacji, stąd zaufanie jest bardzo duże i oni rzeczywiście wywiązują się też z obowiązków, które na nich nakładam. I tutaj się rozpoczyna ten drugi wątek. Od początku, kiedy powstawała kompania Jonatana, to myśl główna, myślą główną było to, że oni mają być w przyszłości liderami, więc oni są kształtowani na osoby odpowiedzialne, osoby, które mają w przyszłości być odpowiedzialni za innych ludzi, za dzieła, mają dawać świadectwo wiary i rozwijać w międzyczasie te swoje umiejętności, aby dojść właśnie do tego, tego bycia liderem, jeśli tak można to powiedzieć. Nie? Więc nie mam, nie mam porażki, jeśli chodzi tutaj, nie mam doświadczenia porażki. Nie? Także tutaj e, jestem bardzo zadowolony z tego, co się dzieje wśród młodzieży.
Jakie są twoje marzenia na przyszłość?
Boże, szukam teraz środowiska gdzieś misyjnego, które mogłoby podjąć współpracę z nami jako kompanią Jonatana. Obojętnie gdzie, no, oby to nie było na tą może chwilę zbyt daleko. Myślę o Europie, tutaj Afryka Północna, wschód Europy, tak abyśmy mogli nawiązać współpracę z jakąś parafią czy z jakimś środowiskiem chrześcijańskim i na bazie tego jakaś wymiana i współpraca, jeśli chodzi o pracę i współpracę z, z, z młodzieżą. To jest coś, o czym myślę.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Niech Bóg ci błogosławi. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, z Bogiem.
Dziękuję.